Siema widzowie, dzisiaj gramy, jak widzicie, w Stab... nie, w Fall Guys. Gramy dzisiaj z tym, jak to, Matkiem, no, jak ty miałeś tam kanał?
Debles Nation.
No, de z Debles Nationem.
Debles.
Sorry, dawaj duo gramy, co?
Spoko.
Albo nie, gramy normalnie solo. Mm. E,
Albo zagrajmy to coś nowe.
co?
Albo zagrajmy y, to tamto, co jest jakby po solo, to jest y, taka nowa mapa. Co to jest?
Ja nie wiem.
To może to weź.
Ale to jest... To, no, jesteśmy na solo.
Ale nie na solo, tylko coś tam, jakaś mapka jest obok solo, nie?
Na czas na... To już, nie wiem, ale my jesteśmy początkowymi, to dawaj najpierw solówkę zwykłą.
No nie wiem, czy tacy początkowi jesteśmy. Trochę już
No po prostu wydaliśmy na tą grę hajs. I tyle.
w sensie mm, powiem, że ja nawet umiem grać, nie?
No nie wiem, bo praktycznie nigdy nie grasz.
No no gram, ale dość umiem.
No dobra, widzowie, widzimy się, jak zacznie się rundka. Oj, jednak nawet nie muszę robić cięcia.
No to chyba dobrze.
No dobrze, dobrze. Ale idealnie przy tym powiedziałem.
Chociaż nie wiem. Chociaż w sumie nie wiem, czy tak dobrze, bo filmik dłuższy, ale i będzie się dłużej.
Nie no, tam od dwie, no dwadzieścia sekund.
Nie. Dobra, najwyżej zrobisz cięcie, jak już będziemy na macie.
Nie, to się nie opłaca. Wtedy ja robię cięcia, gdy już przejdziemy na przykład będę robić.
No właśnie mówię, że już jak będziemy na macie.
Nie, jak już przejdziemy przez metę. Nie.
No ale na macie i przez metę to jest prawie to samo. O to mi chodzi właśnie w sumie.
Ale mi nie chodzi, że będę wycinał.
Dobra. Ej, w ogóle po, pod y, kontrol się ten y, W
Możesz pod prawym skakać podwójnie.
pod prawym. A faktycznie, no to tak mi będzie wygodniej. W sensie, bo ja się przyzwyczaiłem do Minecrafta, ja kontrol chciałem skoczyć.
Ty, ja cały czas idę do przodu i rozbijam, wiesz?
Mhm.
Ja praktycznie cały czas szedłem do przodu i rozbijałem.
Ja jakby przyzwyczaiłem się do Minecrafta.
No nie mów.
Wiesz co, ja się do Minecrafta przyzwyczaiłem i ja chciałem kontrol wcisnąć, żeby szybciej biec, nie? A tu chyba się pchało y, tym lewym się, tak.
Mhm. No lewym się, lewym się łapało, a nie pchało, mordo. Jestem przyzwyczajony do podwójnej spacji, tak, Stumble Guys. Może zrobimy odcineczek, na pewno zrobimy, tego jestem pewien. Dobra, widzimy się, jak już się rozpocznie następna mapeczka.
Dobra, ten będzie tak trochę ciężej. Polowanie jakieś.
Dobra, jesteśmy już, widzowie, następna rundka się rozpoczyna.
Polowanie. Co będziemy polować?
Ej, śmieszne by było, jakbym teraz miał, jakbym teraz miał cięcie, nie? Zamiast filmiku. Bo ja nie wiem.
No to by było trochę
Bo jak trzymasz W i próbujesz zrobić cięcie, to może nie zadziałać. I sam nie wiem, teraz łeb zmieszałem. O nie, ja tego nie lubię, bo tu chyba się ogonki zbiera, nie? Czy nie?
y, możliwe, nie pamiętam.
Tak, tu się zbiera ogonki.
O no, ja tego też nie
Ej, nie, nie zbiera się ogonków.
Serio? To dobrze, bo ja nie...
Tu jest jakaś strefa, mordo. Ej, no chamy.
Strefa jakaś?
Ty, co tu się robi?
Jakiś tornado. Jakiś tornadadu.
Tornado is coming.
To jest jakiś tornadadu.
A co tu się...
Co?
A, bo tu są strefy takie, musisz sto procent w niej przetrwać. Ja już byłem troszkę. No nie, zbyt...
W jakiej strefie? A, w tej, dobra.
No tu są takie strefy.
A, dobra, wiem, w tym kółku jakby.
Takie strefy.
W tym kółku.
Dobra, nie, ja idę w drugą stronę, bo tam się nie da dojść, jak to leci w drugą stronę.
Okej, dobra, mam już parę procent.
A to jest tylko jedna strefa, ajajaj. Ty, nie, to jest mega ciężkie według mnie. W sensie może nie mega, ale jest ciężkie.
Według mnie to jest takie średnie w sumie, bo ja cały czas <clears throat> staram się biegać za nią. Z mojej perspektywy łatwo wygląda.
No ale ja jestem w niej jak na przykład teraz. No weź, ty, ale ta strefa jest chamska. Ja do niej przyszedłem, biegłem cały czas, a ten, a ona mi specjalnie ucieka teraz.
Okej, ja mam sto procent, przeszedłem.
Tak? A ja właśnie nie.
No.
Ja chyba nie przejdę w ogóle.
Ty masz trzydzieści jeden dopiero.
Dobra, nie, nie. No co za strefa chamska. No nie, a co za chamska strefa. Ty, ale hamuwa ze strefy. Nie? Ona mi ucieka cały czas, ja nie przejdę.
Nie wiem. Ja to się raz zbliżyłem do tej strefy, a później już ją łatwo było gonić.
Chodź tu strefa. No nie, ale to, no bo ty byłeś na dole, nie to co ja. W sensie ja był, ty cały czas za nią biegałeś, a ja jakby byłem na górze, bo nie wiedziałem, co robić i tak dalej. Ham, mam, mam. No nie no.
W sensie, bo ty mi powiedziałeś, co robić, nie? To ja już wiedziałem, jak mam to rozegrać.
No wiem, ale to jest ciężkie.
Jak po prostu ktoś mi już powie, co ja mam robić, to ja to mogę dobrze rozegrać.
No nie. Ej, ale nie, to mi po...
Ale...
No nie, i odpadłem, ale ta strefa przede mną uciekała.
Dobra, to obserwuj mnie.
Wiem. Dobra, widzimy się na następnej rundce.
Spoko.
Dobra, widzowie, yy, jesteśmy na następnej mapce.
Ale
Nie było, nie zdążyłem nagrać, jak yy, Debles Nation odpada, bo to tak spontanicznie yy, odbił się i odpadł, bo było na przetrwanie.
był taki wiatrak, którego ja nienawidzę.
Wiatrak. A ja go właśnie uwielbiam, bo dla mnie on jest łatwy.
Mhm. Ale ten wiatrak mi raz mi życie zniszczył.
Ej, ale mnie chamsko jeden zablokował.
Ej, kurde, ale mi ciebie laguje.
Ty, ten jeden mnie tak chamsko zablokował,
O kurde, truskawki. O kurde, teraz kula poleciała, wcześniej truskawki.
a we mnie nic nie trafiło.
Truskawki.
To nie jest kula, tylko ten. Borówka, typie.
A możliwe. No we mnie też nic nie trafiło.
No borówka, bo to ma taką dziurkę tam. Borówki mają dziurkę.
No w sumie no mają. O! Pięścią oberwałem.
<laughs> Dostał z piąstki typol. No nie, nie, ale ty, wiesz, ja to przejdę na S się chyba. W sensie, bo tu dużo osób może przejść.
O kurde! To mnie popchnęło.
Ty, nie ten wiatrak?
Jest!
Nie ten wiatrak wepchał na planszę.
Przyszedłem.
Mam to nagrane, nie?
Ała.
Że ja skaczę, wiatrak i wiatrak mnie wpycha na planszę tą, gdzie są piąstki.
No co? No co jest z tym nie tak?
Dobra, ja jestem po piąstkach już. O siema, jestem za tobą. No nie idź po tym po prostu, oj. Chciałem zobaczyć, czy się da po tym przejść.
O dobra, jestem. O! O, o nie! O nie.
No nie, wiatrak mi odpycha. Ty chamie.
No nie!
Żebym ja cię zaraz... Wiatrak, żebym ja cię zaraz nie odepchnął. Ja przeszedłem na S jako dwudziesty drugi.
No co jest?
Dobra, widzowie, nagram wam tylko, co robi Debles Nation.
No nie!
No weź skocz to normalnie, ale normalnie odczekaj.
O nie!
Debles Nation i jego mikrofon. <laughs> Nie rób tak.
Jezu.
Ty się nie śpiesz, bo ty od tego pośpiechu zaraz nie przejdziesz. I zobacz, poczekaj. No nie, dobra, przejdę.
No, przyszedłem. To jest moje osiąg- nowe osiągnięcie życiowe.
Dobra, widzowie, widzimy się już. Dobra, widzowie, już, już zaczynamy rundkę.
Dobra, możesz już rozpocząć. Dzikie drzwi. Ja dzikie drzwi nawet lubię, bo jest łatwe. Ej, to w ogóle... Okej, dobra.
Ty, biały typ na awku se robi pajacyki na spawnie.
Okej. Do, trafiłem.
Ty, ale to są te inne, to są te trudniejsze. Ty, typ mnie.
Ała!
Ała. Z buta wjeżdżam. Ej, no nie, ale chamski wilczur. Wilczur mnie zablokował.
Ej, dobra.
Wilczur, mam to nagrane, że mnie bijesz.
Ej, ej, dwóch graczy jest dosłownie przede mną i oni mi właśnie robią drogę. A teraz już nie.
O mordo, ja nie przejdę.
Teraz
Jestem za tobą bardzo. Może nie aż tak bardzo, ale jestem trochę bardzo za tobą.
ja, ja przejdę może. Ja może przejdę.
Nie, nie, tu nie ma dwudziestu ośmiu osób na prędzej. Pyk. O kurde, dobra jednak. Zdążę, zdążę, dam radę, dam radę.
Ja zdążyłem, ja zdążyłem.
Jako...
Zdążyłem, dobra, zdążyłem.
Ja... Jako dwudziesty szósty. Dobra widzowie, widzimy się na następnej arence.
Pod koniec.
Dobra. W tej rundzie widzowie y, musimy mieć kit, kitkosa na plecach, na dupie.
Kitkę. No. Jakie, jaka kitka?
Ty, jaki chłop, kurde, parkurowiec. A ja za nim lecę cały czas.
Ej, gdzie są te ogonki?
No w czarnej dupie. No ludzie mają te ogonki, a co? Pachołki mają mieć ogonki?
Aha, dobra. Gonię chłopa.
Ja nie miałem ogonka na start, ty, to nie fair. No aha, on mnie kopnął jak jakiegoś bezdomnego.
O! No chodź tu.
No nie, spadłem, ty, ja nie przejdę. Nie wiem jak ty, ale ja nie przejdę.
Ja nie wiem. Ja chyba też nie.
Ja się wystrzeliłem po typa z... Typ przeze mnie przeszedł.
Jest! No nie!
Ej, bo typy z ogonkami przeze mnie tak sobie przechodzą. I oni, ja im nie zabieram tych ogonków.
Aha.
Wiesz?
No właśnie y, pod shiftem jest chwyć kitkę. No to właśnie...
Mhm.
O, tam jest chłop z ogonem. Tu jest też chłop z ogonem. Dobra, jedziemy.
Ej, no nie, no nie mogę z...
Jest, mam ogonek! Mam ogonek!
A co, ich trzeba łapać po prostu? Jakby.
No, trzeba shiftem. Mam ogonek, dobra. Ja to przechodzę.
No, a ja tego nie przejdę.
Ja to przejdę.
Ej, no ja kliknąłem shifta przy typie. Mam ogonek!
Masz ogonek? Dobra. Lecimy.
No zabrali mi...
Przyszedłeś, dobra.
Nie przeszedłem, zabrali mi pod koniec rundy. Chamy.
Aha.
Dobra, widzowie, widzimy się na następnej gierce.
Okej.
Widzowie, teraz będziecie mieli różne przebitki, rozgrywki w
Nie wiem. Ja chyba wiem, o co w tym chodzi.
tą gierkę, w siatkówkę z Deblestationem.
Dobra, wiem, o co w tym. Okej. Okay. O, no nie, co ja zrobiłem? Dobra, cyk. No co jest? Ale co ja mam zrobić, jak to tak nisko? O, dobra, odbiłem. Drugi punkt. Piłka się... Siatkówki nie lubię, ta mnie wkurza. A, no, no kur... No nie! No nie! Dobra, dostałem... No nie.
Dobra, widzowie, my już chcieliśmy się z wami pożegnać, bo już kończymy film. Myślę, że wam się spodoba. Najbardziej te przebitki z siatkówki tego Debles Nationa, bo on to tutaj tyle naodwalał na, na tym, na tej siatkówce, że no.
O, o, o.
No dobra, to chodź, ustaw się obok mnie, pomachamy.
Dla filmu się postarałem dla was.
Chodź, poże, po, pożegnamy się, chodź, pomachamy.
Zostawcie łapkę w górę.
No właśnie, zostawcie.
Zostawcie łapę.
Bo wam napluję, o tak jak te, ta fasolka.
Taką łapę zostawcie. O taką fajną łapę.
Bo wam przyjdzie kura taka jak ja, przyjdzie wam kura taka jak ja, zobaczcie.
<laughs>
Dobra, no to siemano.
Siema.